Silent scan.
Witam wszystkich. Dzisiaj prezentujemy uchwyt motocyklowy MOTOWOLF model Mirror Black. Otwórzmy, zobaczmy, co jest w środku. A w środku mamy nasz uchwyt w kolorze czarnym. Czarny mat. Przepiękny kolor. Może odłóżmy sobie opakowanie na bok. Bardzo ładnie się prezentuje. Czarny mat. Taki trochę mrożony. Świetnie. Zacznijmy od początku. Czyli mamy tak. Plecki aluminiowe. Cały uchwyt zresztą wykonany jest z aluminium i ze stali. Plecki aluminiowe, na nich mamy dwie podkładki gumowe wklejone, dwa ramiona obejmujące z wklejonymi wkładkami gumowymi oraz dwa pokrętła do ściągania. Szerokość w tym przypadku mamy 5,8. Długość uchwytu to jest około 9,5 cm. Długość ramienia przypuszczam, że tak samo jak w wersji HB, czyli szóstka, 6 cm, przepraszam, w ten sposób, 6 cm. Oraz mamy ramię obrotowe i teraz zobaczymy, jakie jest ramię. Ramię to jest, no w tą stronę może, też około 6 cm. Tutaj widać, no 7 cm i tutaj podwyższenie jest na około 4 cm. Teraz tak. Uchwyt mocujemy do lusterka, czyli po prostu wykręcamy lusterko, to mamy śrubę, wkładamy tą śrubę i skręcamy lusterko i to jest nasza podstawa i nasz system mocowania. Oczywiście możemy uchwyt zamocować na każdej dowolnej śrubie, która no to jest średnicę ma od 8 do 10 mm. Możemy też mocować w innych śrubach, tylko wtedy musimy pamiętać, żeby użyć podkładek, tak? Czyli żeby nasza śruba nie wkręciła się w ten otwór, bo jest aluminium, to pęknie. Jeżeli śruba będzie miała małe oczko, które wejdzie nam w głąb, no to wiadomo, że rozsadzi to. Ale jeżeli zastosujemy podkładkę i ona będzie równomiernie rozkładała siły, nie ma żadnego problemu. Oczywiście mamy dwa klucze imbusowe w zestawie.
A właściwie jeden klucz imbusowy. W wersji HB mamy dwa klucze imbusowe, bo w tamtej wersji musimy mieć, mamy jeden imbuls do skręcenia, mamy jeden imbuls do skręcenia tego imbusa, a drugi klucz imbusowy do skręcenia obejmy na kierownicę, a w tym przypadku już tej obejmy nie mamy, więc nie potrzebujemy dodatkowego klucza, no ale każdy posiada klucze imbusowe w domu, więc może sobie z tym poradzić. To nie ma problemu. Sam wygląd, no, naprawdę jest bardzo porządnie wykonany i estetyczny. Także te uchwyty też występują w dwóch kolorystykach, czarna lub srebrna. Srebrna nie jest to chrom, srebrna to po prostu jest proszkowo, to jest lakierowany uchwyt na kolor srebrny, a czarny jest malowany proszkowo, mrożony taki. Bardzo ładnie się prezentuje. Przepięknie. Tego mogą zdjęcia nie dawać, ale naprawdę no, w ręku robi wrażenie, jaki telefon wejdzie nam do tego uchwytu. A więc tak, minimalna szerokość telefonu 5,8, 5,7 to jest minimalna. Teraz rozkręćmy i zobaczmy. Zobaczmy tutaj. Czekamy, aż będzie klik. Wiadomo, że jak jest klik, to znaczy, że uchwyt już jest, już bardziej się nie wysunie. Jest. Kliknięcie. Jeszcze raz. Jest kliknięcie. Na razie. Jest kliknięcie. Jeszcze raz. Jest. No i teraz maksymalny rozstaw, jaki nam wejdzie. Załóżmy, że tutaj musi guma trochę ścisnąć. Dajmy pół milimetra. 9,6. 9,6 cm wejdzie nam telefon. No, czyli bardzo duży telefon. Czyli w jaki sposób dokonujemy osadzenia telefonu? Najprościej to by było. Czyli skręcamy sobie do szerokości, która nas interesuje mniej więcej. Ja tu tylko przykładowo na razie swój telefon wkręcam, bo nagrywam na nim dźwięk, więc mam nadzieję, że nie będę niczego nie wcisnę. No ale jak tak Państwo widzą, wkręcamy, telefon jest osadzony. Jak chcemy wyciągnąć, po prostu robimy jeden obrót, drugi obrót, wyciągamy. On nie wypadnie nam w tą stronę, do przodu, ponieważ zwróćcie Państwo uwagę na to, jak są zakrzywione te łapki. Tu jest cieńsza guma, tu jest coraz, coraz więcej nadlane jest. Tak samo jest z ramieniem stalowym, aluminiowym. Czyli telefon tylko możemy wyciągnąć do góry. No, genialne rozwiązanie i proste i genialne.
Także mamy w przypadku przestrzeń na przyciski, przestrzeń na podłączenie telefonu. Oczywiście w kolejnym filmie przedstawię Państwu uchwyt MOTOWOLF HB z wyjściem USB do ładowania telefonu, także możemy sobie podpiąć taki uchwyt do instalacji elektrycznej w naszym motocyklu i już nie potrzebujemy kolejnych elementów na naszej kierownicy. Dobra, czyli chowamy to. Tak wyglądała krótka prezentacja naszego uchwytu. To by było wszystko. Dziękuję. Pozdrawiam.